Cześć ludzie kochane. Ja wam pokażę moją lodówkę. Czasami brat mój i córka, oni są przerażeni, jak tu zajrzą. A dostawca z Almy powiedział, że ja żyję ekonomicznie i u mnie nic się nie marnuje. Zobaczcie. Nie chcę rozmrażać, to wam pokażę krótko. W lodówce najczęściej jest tak, czyli jest... Oj, przytrzymam drzwi. Czyli jest pusto. No prawie pusto. Tu jest drożdżówka, tu jest masełko, tam parę plasterków sera. A to jest obiad, który gotuję na 3 dni, także jeszcze mi na jutro zostało. W drzwiach mleko i maślanka. I brat mówi, kurczę, ale u ciebie światła. Córka przerażona. Mówi, tatuś, ty nie masz co jeść. A dostawca z Almy, jak mu raz pokazałem, co mam w lodówce, mówi, to pan żyje ekonomicznie. U pana się nie marnuje żadne jedzenie. Ja mówię, bo jedzenie nie może się marnować i nie wyrzucę przecież na śmietnik. On mówi, żeby pan wiedział, ile ludzie wyrzucają żarcia, to aż serce boli. Ja mówię, jak ja was mam, czyli Alma24, ja na bieżąco robię zakupy tam po 20 deko, 30, czy paczuszkę sera żółtego, ze 2 mleka, 2 maślanki i tam mam na bieżąco. No i mięso do zamrażarki, że mógł sobie obiad zrobić. Z pół kilo mięsa to ja robię 3 obiady. I także to jest ok, tak powinno być, a nie widzę czasami u ludzi, mają lodówki zapchane do oporu, a później to traci termin ważności i w śmietnik idzie. Także jeżeli u kogoś widzicie taką lodówkę, to wcale nie znaczy, że nie ma co jeść człowiek. Tylko żyje tak, żeby mieć na bieżąco świeże. Wiadomo, że tak jak większość z ludzi teraz, to zanim wydam złotówkę, to 2 razy ją zobaczę z każdej strony. Ale tak to właśnie wygląda ekonomiczne życie i oszczędzanie na jedzenie, żeby nie wyrzucać na śmietnik. Jak macie za dużo bezdomnym, dajcie. Teraz zimno, kurczę, mrozy się niedługo będą zbliżały, to chociaż pojedzą se ludzie. Dobra, tak króciutko dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko. Cześć ludzie kochane.